Witam wszystkich, z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek z dusznego survivalu.
Rudy do mnie napisał.
Boż. Kolejny odcinek z dusznego survivalu. Jak już słyszeliście, jest ze mną Duszek, do którego napisał Rudy.
Ej, witam.
No, coś się y, przecina, nie wiem, czy ty na guziku jesteś, czy... O matko, wyrzuciłem. Ty, ciulu.
No jestem, jestem.
Głupi, głupi, wiem. No, dobra. Yy, o co kaman tutaj dzisiaj? Yy, chodzi nam o to, że... I tutaj Duszek się wypowie.
Że brakuje nam pomysłów, co mamy robić w tym sezonie, więc...
Moment, moment. Yy, znaczy tak, brakuje nam pomysłów, co zrobić, aczkolwiek mamy świadomość tego, że jest jeszcze dużo do zrobienia. Także no, tak, no, to chciałem sprostować.
No tak, tylko że po prostu mamy lenia i nie chce nam się budować.
Nie, mamy lenia w myśleniu, nie wiemy, co zrobić.
Tego No, o, właśnie to.
Możecie nam dawać pomysły na urządzenie domku, na powiększenie domku, na rozbudowę dobudówki, nie wiem, na powiększenie ogrodzenia, powiększenie tutaj coś, nie, nie, nie wiem, na wszystko możecie nam dawać propozycje, co się da zrobić, oczywiście bez game moda, bo, bo no, teraz jestem na game modzie tylko dlatego, że nagrywamy właśnie taki odcineczek specjalny na to, na tą część.
Więc także... Więc prosimy was, widzów, chyba po raz pierwszy o pomoc, żebyście dawali nam pomysły pod tym komentarzem, pod tym filmem. <laughs> Pod tym filmem.
Nie kompromituj się.
Yy...
<laughs> No dobra, yy, tak, piszcie nam w komentarzach lub na, na, na Facebooku, czy tam...
Na Facebooku pod, pod,
Naj, naj, do, na Facebooku to najlepiej do Duszka. <laughs>
na Facebooku pod odpowiednim postem. Albo u mnie na priv.
Tak, dobrze. No, no do mnie na priv też, chociaż yy, no.
Ty i tak nie czytasz.
Czytam, ale nie odpisuję. <laughs> Yy, tak, no i tam możecie wszystkie propozycje napisać co do, do, co do tutaj do odcinków. No i to tyle, chcieliśmy was o to prosić.
<laughs> Kurwa.
Mam nadzieję, że, że to fajnie wszystko wyjdzie, że fajne propozycje nam dacie. No i trzymajcie się, cześć!
A jedna ci ciupagą.
Czekaj, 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 gdzie tu są? O, tak, tak, czekaj, o, to wyrzucimy sobie, to nie będzie nam potrzebne. Wyrzucimy sobie derta, który nam nie będzie już nigdy potrzebny. Patrzcie, tak na zakończenie.
<laughs> No, no fucking way.
Gdzie jesteś? Ej. O ty, ty, co za ciul?
<laughs> O!
Nie, nie, poczekaj. Jak to jest T P, a ja chciałem warpać się do ciebie.
Oh fuck. Możesz się też marnąć, tak.
No nie wierzę.
O!
O, fuck, fuck. <laughs>
<laughs> Dobra, ile masz życia?
Yy, no jedno serduszko. Nie zabij mnie, proszę.
Nie, strzeliłem obok. Dobra. I tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcineczek, tą prośbę. No i trzymajcie się, cześć!
No na razie.